Pewnie połowa z Was po tym, co powiem, stwierdzi, że jestem wariatką. Ale powiem Wam. Była dzisiaj u mnie Ola, która zajmuje się numerologią. I jak zwykle kupiłam nowe bransoletki, które są wykonane z kamieni szlachetnych. I słuchajcie, Ola zawsze mówi, żeby po tych naszych spotkaniach na przykład przytulić się do drzewa. Ja wróciłam do domu, zajęłam się dziećmi i nie miałam czasu tego zrobić, więc teraz zaraz Wam pokażę w jakim, no może Wam o, pokażę. Z gołymi nogami założyłam tylko buty i kożuch i idę przytulać drzewo. Jestem, udało się. Trochę zmarzłam. A tutaj zobaczcie bransoletki, które mam od Oli. Zaczęło się od jednej. Trochę byłam niedowiarkiem, jeśli chodzi o, o taką moc kamieni. A teraz, jak widzicie,